Zakole dla ciebie, proszę bardzo. Kiedy książka zgrzytu o pojemnikach na leki, pościeli i kotach? Brzmi jak plan. Dobra, ale zobaczmy sobie film prostracji na temat gościa, który napisał książkę, jak już jesteśmy przy tym temacie, poniekąd, odnośnie ciemnej strony życia influencerów, ciemnej strony tej branży, która podobno jest taka magiczna. Kasik się wypowiadała, że czytała tę książkę i że jest ta książka zjebana. Ja nie czytałem, natomiast nawiązywała też do materiału prostracji, więc uznałem, że w sumie można sobie zobaczyć. Tym bardziej, że ten gość gdzieś tam chodził po różnych programach i pompuje temat na TikToku.
Kanały komentarzy to nie są kanały komentarzy, to są kanały newsowe, które mówią tylko i wyłącznie o tej patologii w internecie, przynajmniej w większości. I no to po prostu samo siebie napędza. A oni też nie mogą mówić o tym w zły sposób, bo oni przecież ci z kanałów, które to komentują, też się biją.
Popyt i podaż, no.
I nie mogą mówić.
Człowieku, co ty pierdolisz? Czy ja się gdzieś biłem? Nigdzie się nie biłem. Ty nie, ale cała reszta komentarii tak. Czekaj, no Gimper wiadomo, Konop zawalczył, Wardęga wiadomo, no Dominik Boss na przykład nie walczył. Prostracja, no tak samo nie walczyła. Kogo tam jeszcze? Zebo? No Zebo to wiadomo, że nie walczył. Chyba że walczył, ale my nie wiedzieliśmy, że to Zebo.
Słuchajcie, był kiedyś taki TikToker, Janek Strojny. No i czym on się zajmował? Może najlepiej będzie,
Ja to nawet nie słyszałem o tym gościu, jeżeli chodzi o tego typa. No ale ja też nie jestem aż tak wiernym użytkownikiem TikToka. Ja tam tylko wchodzę po to, żeby znaleźć dla was content i się z czegoś pośmiać. Ale no nie wiem, no jakoś to jest mocne nawiązanie.
jeśli sam wam powie.
Nazywam się Janek Strojny. Byłem influencerem, takim zabawnym gościem w kolorowych czapeczkach bini.
Nie byłem jednym z najbardziej znanych influencerów. Jeżeli chodzi o TikToka, przez pewien czas faktycznie
Ile on programów odwiedził? W kanale Zero był. Czy tam, to nie wiem, czy to był kanał Zero, czy to jeszcze było w tym kanale sportowym w sumie, nie wiem. Tutaj w Dzień Dobry TVN. Gdzie on jeszcze łaził? Ex-influencer, kurwa, <laughs> macie. Jak to wygląda w ogóle? Samo słowo influencer już jest specyficznie nacechowane, a tutaj też ex-influencer. O kurde, to jakiś nowy stopień wtajemniczenia.
31 maja w zeszłym roku postanowił jednak zrezygnować ze swojej internetowej kariery.
kończę z TikTokiem, bo muszę się skupić na moim zdrowiu psychicznym. Okazuje się, że internet dobrze nie wpływa na moje zdrowie psychiczne, a mówienie o moim codziennym życiu, czyli to, co robiłem przez ostatnie 2 lata, też wcale go nie poprawia. No więc po prostu ten etap mojej działalności, którą znacie i widzieliście na tym profilu, po prostu się kończy. To konto
Okej, to niech zgadnę. Gość kompletnie nie odnalazł się w tym świecie i przez to go skrajnie demonizuje, żeby powiedzieć, że wszystko, co tam się dzieje, jest złe, zjebane i tak dalej, przez pryzmat własnych doświadczeń, które pewnie są skrajne, tak zakładam. Jak już mówię o zdrowiu psychicznym, to tak się domyślam, że tak będzie.
Opisałem nieczyste praktyki, jakie stosują agencje względem influencerów. Brudne zagrania, jakie influencerzy stosują do was. A co najlepsze, opisałem
No i tam się dowiecie, że manipulują wami. O, wow.
Geniusz, na jakiego nie zasługujemy. A najlepszy jest ten totalny paradoks sytuacji, gdzie gość mówiący o tym świecie korzysta po raz kolejny z tego świata, żeby coś wypromować. Wiecie, o co chodzi? Korzysta z tych samych źródeł, żeby pompować rzeczy, których wcześniej mówił, że są chujowe, źle na niego wpływają, a w finale wrócił i ich używa do tego, że to pompować i znowu stawia swoją stopę w tym miejscu.
Nie czytałam tej książki, ale na przykład po obejrzeniu tego TikToka
Samopoczucie zależne od zasięgów. Takie coś istnieje. I wiem, że może to się wydawać trochę dziwne, ale większość twórców, z którymi rozmawiam, mają niezdrowy mechanizm przekładania swojej aktualnej liczby wyświetleń materiałów na własne zdanie o samym sobie.
mogę
Jak zawsze, kurwa, złożony temat, bo w tym świecie całego bycia influ to nie jest do końca tak, że to jakby te liczby wpływają i ocena związana z liczbami wpływa tylko i wyłącznie na to, jak o sobie myślicie, ale jednocześnie ma wpływ na całe wasze życie, ponieważ dotyka również sfery finansowej, nie? I różnych tam rzeczy, które się z tym wiążą, jakichś planów, nie wiem, marzeń, zobowiązań finansowych, które aktualnie macie. W związku z czym to jest tak, że te liczby z jednej strony no nie chcesz się z tym wiązać pod kątem swojej samooceny i wiadomo, to jest dobry kierunek, zdrowy i tak dalej, ale jeżeli za chwilę te liczby też mają przełożenie na całe pozostałe aspekty twojego życia, no to wtedy już jest z tym trudniej. Wszystko zależy od osoby, no zawsze wszystko zależy od osoby, nie? Więc ja uważam, że to nie jest tak, że można mieć totalnie wyjebane w liczby, no bo jednak streamuje się po to, żeby docierać do ludzi i jak ich nie ma, no to trochę tracisz do tego zapał, no i pytanie, jaki jest tego sens i po co to robisz w takim razie publicznie, no ale z drugiej strony też nie można popadać w drugą skrajność i tylko na tym się skupiać, tylko to próbować maksować, tylko wiecie, jakby żyć tylko tymi liczbami, bo to też no dla psychy jest tragedia, szczególnie, znaczy inaczej, jak idzie, to jest fantastycznie, jesteście nakręceni, kurwa, latacie pod sufitem, ale jak nie idzie, no to się zaczyna problem. Przy czym często jest też problem z tym, że percepcja tego, co to znaczy, że nie idzie, jest związana z tym pikiem, którego doświadczyliście. Czyli załóżmy, że ktoś tam sobie streamował, załóżmy dla 1000 osób, potem się wybił, miał 10 koła i nagle z jakiegoś tam powodu, nie wiem, ludzie się znudzili, coś tam, jakaś drama, wstaw dowolne i nagle ma 5 koła i obiektywnie to jest nadal zajebisty wynik, ale jego psycha już się przyzwyczaiła, jego układ, nie wiem, tam nerwowy, do tej dyszki. I teraz w momencie, w którym ma 5, no już jest niefajnie. To jak Wardęga z psem pająkiem, pewnie dużo można takich przykładów dawać. Tego, co doświadczysz, jak ci się przesuwa ta granica, znaczy granica, no ten poziom twoich doświadczeń i emocji, które gdzieś tam później coś w tobie wzbudza. Ja pamiętam też po sobie, jak to było, że na początku jak wrzucałem filmy, te komentarii, to było tak, że do Patrycji mówię, ja dole, ty, 20 tysięcy wyświetleń, mówię, ja je, ale akcja, mówię, Boże, tyle ludzi obejrzało film, nie? Potem gdzieś było na poziomie tam 100 tysięcy, mówię, ty, w życiu nie pomyślałem, że ludzie będą oglądać, nie wiem, tyle osób moje filmy, w ogóle jakieś 100 tysięcy, mówię, zobacz jaka to liczba, nie? Przecież to chore. No a potem było tak, że wrzucałem odcinki newsowe, które robiły tam pół miliona i w górę i już miałem takie, po pewnym czasie oczywiście, takie, że ta liczba już nie wzbudzała we mnie takich emocji i ten mechanizm sam w sobie wydaje się naturalny, no bo człowiek by zwariował, gdyby te pół miliona za każdym razem tak samo was stymulowało i nakręcało, ale potem na przykład było tak, że jak zobaczyłem, że pod jakimś 700 tysięcy odcinkiem, w sensie pod jakimś odcinkiem 700 tysięcy wyświetleń, to miałem takie, o, no to sporo, no to no rzeczywiście, no te 500 już się tak przyzwyczaiłem, a 700, no to rzeczywiście, no taki poczułem lekki dreszczyk, ale to było takie muśnięcie na tafli wody. No jakbyś miał 100 koła, to byłby sadek u ciebie, to wszystko zależy. I ja na przykład trochę inaczej na to wszystko zacząłem patrzeć i uważam, że nie tyle ważny jest sam efekt, co wkład pracy w stosunku do efektu, bo mam wrażenie, że bardzo często ludzi zniechęca to, że bardzo się starają, czy że wkładają tak dużo pracy, a potem nie mają oczekiwanego zwrotu.
Ja sikam na siedząco, jestem taki oryginalny.
Więc ja na przykład mam takie podejście, że chciałbym to sobie zbalansować jakoś wszystko i szukam tego w życiu ogólnie, takiego zbalansowania tego, co robię w stosunku do efektu, bo bardzo długo miałem takie podejście, że rzucałem wszystko na jedną szalę, w ogóle na to nie patrzyłem, czy jest jakiś zwrot, czy ten, tylko wiecie, jakby w jednym kierunku, a potem się trochę nauczyłem, że trzeba to wszystko balansować, trzeba na to patrzeć z takiej perspektywy i umieć po prostu mieć to tak przekminić z tej strony własnego wkładu do zwrotu. Ktoś tu dał też przykład, że tak samo jest z pieniędzmi, nie? Że zarabiasz jakąś tam kwotę, dostajesz podwyżkę, to cię przez chwilę jara, ale za chwilę do tego jesteś w stanie przywyknąć, dostosowujesz do tego swoje życie i nagle chciałbyś już więcej. Znaczy, że taki mechanizm bardzo często występuje.
Kolejną hipokryzją dla mnie było, w sumie świat internetu jest zły, to jest niedobre, a równocześnie Janek wstawił na tamten moment, co ja liczyłam, ponad 60 filmów z książką. Więc skoro internet jest taki zły, to czemu wstawiasz aż tyle filmów?
W tym momencie 84. Dude, to jest...
<laughs> O kurwa, to nawet nie wiem, czy w swoim całym życiu tyle Insta Stories wstawiłem.
Bo on jest tak bardzo zafiksowany na punkcie promocji swojej książki, że nawet publikuje dwa razy dokładnie te same słowa.
Wróciłem tylko na chwilę.
Po moim powiedzeniu o tym, że znikam z internetu, nie zamierzałem do niego wracać, zawsze
ale no właśnie, zawsze pojawia się to ale.
<laughs> Ja pierdolę, co za gość.
W tym wypadku cel uświęca środki.
Bo jakie jest lepsze źródło, żeby dotrzeć do ludzi, którzy interesują się
No jak raz się nie udało, to może za drugim się uda. No czego nie rozumiesz, może akurat.
Internetem i influencerami niż przez internet.
Ja rozumiem, że on uważa, że to jest w ogóle najważniejsza pozycja na świecie i każdy musi ją przeczytać.
Polecam tą książkę, bo to jest po prostu fajne studium tego, jak to wygląda od środka, o rzeczach, których nikt nigdy ci nie powie, no bo jak funkcjonujesz w tej bańce, no to o pewnych rzeczach nie możesz mówić, bo...
Ej, bez kitu, ten gość, znaczy albo on tak bardzo sam w to uwierzył, albo po prostu jest tak wkręcony w ten marketing, ale patrząc na niego mam wątpliwości, która wersja jest bardziej prawdziwa.
Kolejna rzecz to to, że wróciłem do internetu, skoro świat influencerów jest taki zły. Tak, wróciłem do internetu, nie do świata influencerów. I w każdym wywiadzie, w którym się pojawiam, których screeny tak fajnie wrzuciłaś do swojego materiału, Mówię o tym, że ja wróciłem tylko po to, żeby promować tą książkę, bo wierzę w jej przekaz i w misję.
Pierdolę. No, bardzo to wiarygodnie brzmi, bardzo. Chłop przyszedł świat zbawiać. Ale powiem wam tak, że jedno trzeba temu ziomkowi przyznać, że z marketingiem i samym pomysłem się idealnie wstrzelił. Trochę pewnie fartem, pewnie ogólnie, ale trzeba mu to przyznać, bo jednak połaził po całej telewizji. Jednak dostał się gdzieś tam do Stanowskiego i do Vargi. Jest w stanie nawet teraz mieć jakąś TikTokową aferę, nie? Trzeba mu przyznać, że marketing mu dobrze poszedł. Już chuj tam od tej treści książki, bo zresztą nie czytałem, ale on bazuje na tym, co on sam opowiada. Ale marketing i timing, no to mu się udało akurat. Ja myślałem, że ta książka będzie co najmniej nudna, ale że wywoła takie dymy, to szok. No pewnie bardziej chodzi o rozstrzał pomiędzy tym, co on zapowiada i w jaki sposób ją sprzedaje, a tym, co faktycznie jest w książce. To trochę taka sytuacja jak z tymi kursami Friza. Jak zostać influencerem i ludzie tam się spodziewają, wiesz, jakby gotowego przepisu na sukces, dostali to, co dostali. No i też były o to dymy, nie? Że rozstrzał pomiędzy marketingiem. Taki sam może być przypał, znaczy może nie taki sam, ale mówię o mechanizmie. Jak na przykład, nie wiem, obejrzy ktoś wywiad z Pasutem i stwierdzi, no Revo tak gadał, że taki mocny wywiad, a w sumie taki nic. I też może być, wiesz, potem, Kiedy z książka zgrzytu o pojemnikach na leki pościeli i kotach? Brzmi jak plan, szczerze mówiąc. Brzmi jak plan. Kurwa, o czym my już słuchamy? Ja się w ogóle sam pogubiłem w tej aferze. Bo to jest tak, że tamta typiara pierdoli o niczym, co jest totalnie losowe w kontekście tej sytuacji, a prostracja jeszcze to podbija. Jakby ja bym to w ogóle wyciął, bo to jest nieistotne w ogóle w tej sprawie. <laughs> Ja nie wiem, o chuj tu chodzi. No, cała ta sprawa jest nieistotna. Nie no, trochę krytyka książki, która się przerodziła, tylko tak za szeroko, za szeroko z tym tematem i w pewnym momencie już nie wiadomo, o co chodzi.